Podczas gdy Ukraina i Stany Zjednoczone pracują nad stworzeniem odpowiedniego, wielopunktowego planu pokojowego do przedstawienia Rosji, wojna na Ukrainie wciąż trwa. Nic się nie zatrzymało, Rosja nadal naciera w Doniecku, jednocześnie atakując ukraińskie miasta i infrastrukturę energetyczną. Ukraina odpowiada solidną obroną i precyzyjnymi uderzeniami dalekiego zasięgu, a ostatnio przeprowadziła ogromny przykład tego drugiego. Ukraina właśnie wymierzyła serię potężnych ciosów Władimirowi Putinowi w powietrznym ataku, niszcząc kilka rosyjskich celów. Jeden z tych ciosów zaboli znacznie bardziej niż pozostałe. Ukraina wysadziła w powietrze tajny eksperymentalny odrzutowiec Putina, ujawniając przy tym największą słabość Rosji. 25 listopada Kijów Post i inne media poinformowały o dużym ukraińskim nalocie nocnym, podczas którego zniszczono kluczowe rosyjskie zasoby. Według tego źródła Ukraina zastosowała sprytne podejście do swoich ataków. Najpierw zniszczono całe sieci rosyjskiej obrony powietrznej, a następnie wykorzystano powstałe luki, aby skierować drony i rakiety prosto w jedne z najbardziej wrażliwych miejsc Rosji. Jeśli to brzmi boleśnie, to dlatego, że takie właśnie jest. Ukraiński atak był dobrze zaplanowany i bardzo skuteczny. Kijowski Post informuje, że atak obejmował dziesiątki dronów i rakiet wystrzelonych w nocy. Z 24 na 25 listopada te bronie trafiły w wiele celów oddalonych od siebie o setki mil, a Rosja została z poważnymi ranami do wyleczenia. Wśród celów znalazły się fabryka dronów, zakład naprawy bombowców, jedno z najważniejszych rosyjskich lotnisk wojskowych, dwie rafinerie ropy naftowej oraz zaawansowana technologicznie jednostka obrony powietrznej. Cele były rozproszone, gdy ukraińskie drony i pociski uderzyły w portowe miasta Noworosyjsk i Tuapsę nad Morzem Czarnym. Ukraina zaatakowała również portowe miasto Taganrog nad Morzem Azowskim, a ten atak skupił uwagę mediów. Za chwilę wyjaśnimy dlaczego. Według TWZ nadal nie wiadomo, jakich dronów i pocisków Ukraina użyła w nocnym ataku. Kijów Post wydaje się być bardziej pewny, twierdząc, że Ukraina użyła kombinacji odrzutowych dronów dalekiego zasięgu, które Ukraina nazwała BARS, wraz z niszczycielskimi pociskami manewrującymi Neptun. Wykorzystano też inny typ drona, tym razem ze śmigłem, lecz nie wiadomo, jaki to był model. To ostatnie potwierdziło Ministerstwo Obrony Ukrainy, które na Telegramie ogłosiło sukces operacji dalekiego zasięgu kraju. W celu ograniczenia potencjału militarnego i gospodarczego Rosji w nocy z 25 listopada jednostki wojsk rakietowych i artylerii współpracują z siłami operacji specjalnych, nadbrzeżnymi siłami rakietowymi marynarki wojennej oraz siłami bezzałogowymi. Ministerstwo poinformowało 25 listopada, że za pomocą odrzutowca BAR, bezzałogowy statek powietrzny i pocisków Neptun skutecznie uderzono w strategiczne obiekty rosyjskiego agresora. Ministerstwo omówiło również kilka celów, w które uderzono. Jednak, jak już wspomnieliśmy, jeden z nich jest szczególnie ważny.
Atak Ukrainy na lotnisko w Taganrogu w Rostowie, blisko Morza Azowskiego, wydaje się kolejnym uderzeniem w rosyjskie bombowce i lotnictwo strategiczne. Ukraina mocno zaatakowała to lotnisko, chcąc zniszczyć jak najwięcej rosyjskich samolotów. The Noel Reports X podaje, że 50 ukraińskich dronów i 3 pociski uderzyły w cele w Taganrogu. Nowy Głos Ukrainy informuje, że w Taganrogu znajdują się zakłady naprawy samolotów Berejew i produkcji dronów Molnir Atlant Aero. Jasne jest więc, że Ukraina chciała zniszczyć rosyjskie zasoby lotnicze i utrudnić ich budowę lub naprawę. Jednak nawet Ukraina mogła nie wiedzieć o wielkiej tajemnicy ukrytej na lotnisku w Taganrogu. Ujawniono, że lotnisko zaatakowane przez ukraińskie drony było bazą tajnego rosyjskiego samolotu. Rozwijany przez lata jest tak zaawansowany, że używa laserów przeciw wrogom. Według TWZ to unikalny samolot A-60. Samolot oparty na rosyjskim Iliuszyn 76MD został zmodyfikowany, by Rosja mogła użyć broni laserowej w powietrzu. Jak donosi Telegraf, był to jeden z dwóch znanych prototypów. Mało wiadomo o A-60, bo Rosja ukrywała ten samolot, ale wiemy, że prawdopodobnie istnieje jako prototyp. A właściwie A-60 istniał. Ukraina właśnie położyła temu kres. United 24 Media określa ten samolot jako ultrarzadki w swoim raporcie na temat ataku Ukrainy, a także podaje więcej szczegółów na temat tego statku powietrznego. A-60 powstał na bazie pomysłu z czasów sowieckich, jako powietrzna platforma broni laserowej, którą Rosja mogłaby wykorzystać zarówno do zestrzeliwania samolotów, jak i oślepiania satelitów oraz innych narzędzi nawigacyjnych. Te samoloty służyły do wykrywania nadchodzących zagrożeń. Według mediów United 24 to atak na zakład Bieriewa spowodował te zniszczenia. Zakład ten przechowywał A-60 przez około 20 lat. Potwierdzają to zdjęcia satelitarne z ostatnich lat, które pokazują, jak A-60 był przemieszczany po lotnisku. Samolot pozostał w bazie lotniczej w Taganrogu, będącej głównym ośrodkiem testowym zakładów remontowych Beriewa. United 24 Media podkreśla, że wyjątkowość tego samolotu nie wynika z użycia kadłuba Iliuszyn 76. Rosyjski odrzutowiec eksperymentalny użył tego kadłuba tylko jako bazę do dalszej budowy. W ciągu dekad wprowadzono zmiany ujawniające przeznaczenie A-60. Jedną z modyfikacji jest duża kopuła radarowa na dziobie, którą A-60 używa do namierzania celów. Jednak to niewielka owiewka grzbietowa umieszczona za skrzydłami A-60 skrywa największą broń tego samolotu. Wysuwana wieżyczka z laserem lotniczym o mocy 1 MW Dla porównania 1 MW to równowartość 1 miliona watów mocy. To oznacza, że ta broń potrafi wystrzelić wiązkę światła na bardzo daleką odległość. W teorii powinna być w stanie przeciąć stal jak masło. Powinna być również wystarczająco silna i szybka, aby przechwytywać nadlatujące pociski w locie. To sprawia, że A-60 jest zarówno przerażającym zagrożeniem ofensywnym, jak i potężną siłą obronną. To zakłada działanie lasera. Wkrótce wyjaśnię więcej. United 24 Media dodaje, że Rosja początkowo zaczęła rozwijać A-60, aby mógł on zwalczać samoloty rozpoznawcze i balony na dużych wysokościach. The Telegraph podaje, że Rosja planowała, by laser miał zasięg 40 km, a A-60 umożliwiał 50-sekundowy strzał. Dlatego jego laser był trudny do uniknięcia dla każdego myśliwca w zasięgu wzroku tego samolotu. Taki silny laser potrzebuje dużo energii do działania. Być może dlatego Rosja miała trudności z wdrożeniem A-60 z prototypu do etapu operacyjnego. Według United 24 Media pomysł na A-60 powstał w 1975 roku, a prototyp pierwszy raz poleciał ponad 40 lat temu. To samo źródło również zauważa, że moc do lasera A-60 dostarczają dwa turbogeneratory o łącznej mocy 21 MW umieszczone przy tylnym podwoziu samolotu. To nadaje A-60 charakterystyczny tył, co stanie się ważniejsze później, gdy będziemy analizować dowody na to, że Ukraina zniszczyła ten ultratajny samolot. Rosja testowała A-60 wiele razy od jego pierwszego lotu w 1981 roku, czasami z powodzeniem. Podczas głównych testów w latach 80. samolot trafił kilka balonów stratosferycznych i samolot cel. Upadek Związku Radzieckiego i pożar w 1989 roku, który zniszczył prototyp A-60, opóźniły rozwój Rosji. Program był zamrożony przez całe lata 90. Rosja wznowiła projekt A-60 w latach 2000, starając się zachować go w tajemnicy. W 2009 Rosja ponownie testowała lasery A-60, strzelając jednym z nich w japońskiego satelitę Ajisai. Wiązka dała słabe odbicie. Świat jednak zobaczył ten test takim, jaki był naprawdę. Rosja eksperymentuje z laserem, którego mogłaby użyć do niszczenia zagrożeń znajdujących się w kosmosie. Wieści o A-60 ucichły po teście przeciwko japońskiemu satelicie, co sugeruje, że Rosja uznała samolot za niegotowy mimo dużych inwestycji od czasów sowieckich. Teraz to już niemożliwe. Ukraina zniszczyła jeden z dwóch znanych prototypów A-60, to nie jedyna szkoda. Podczas ataku na Taganrog zniszczono też kilka innych rosyjskich samolotów. TWS podaje, że ukraiński atak na Taganrog najprawdopodobniej zniszczył samolot A-100 Airborne Early Warning IC lub testowy A-100LL. A-100LL ma tylne wsporniki kadłuba dla głównej kopuły radaru, co to potwierdza. Kopuła radaru nie była wtedy na A-100LL podczas ukraińskiego ataku, ale to bez znaczenia.
Podobnie jak A-60 kadłub stanął w płomieniach. Warzone podaje, że w zakładzie Berejewa w Taganrogu stacjonują rosyjskie A-50 Airborne Early Warning ISE, będące potencjalnym celem Ukrainy. Obok nowszego A-100 A-50 przez całą wojnę był na celowniku Ukrainy. Dwa z tych samolotów zestrzelono, a jeden uszkodzono podczas ataku drona. Moskwa podobno rozważała wznowienie produkcji A-50, by odbudować kurczącą się flotę. W osobnym raporcie TWZ wyjaśnia, dlaczego Rosja miała tylko 9 kluczowych A-50 przed inwazją Putina. Te samoloty mogą zapewnić unikalny obraz sytuacji powietrznej z góry, który może sięgać głęboko na terytorium kontrolowane przez Ukrainę, w zależności od ich strefy patrolowania, zauważa portal. Od samego początku A-50 został zaprojektowany do wykrywania ataków pociskami manewrującymi na niskiej wysokości. Ta sama zdolność oznacza, że może potencjalnie wykrywać również ataki ukraińskich dronów, a także nisko lecące misje myśliwców. Uderzenie Ukrainy w Taganrog niszczy nie tylko samoloty, ale też osłabia systemy, na których Rosja opiera kontrolę nad polem bitwy. Ukraina 24 listopada przeprowadziła atak na Taganrog, którego Rosja się nie spodziewała. Uderzono także w inne miejsca, a Putinowi pozostanie zadanie pytania, na które chciałby znać odpowiedź, zanim rosyjski tajny A-60 i inne maszyny zostały zniszczone. Jak Ukraina zdołała tego dokonać? Kijowski Post podaje najbardziej prawdopodobne wyjaśnienie. Ukraińska broń leciała nisko nad morzem, dzięki czemu zbliżyła się do Taganrogu od południowego zachodu. Niski lot utrudnia wykrycie przez obronę powietrzną. Połączenie tego typu lotu na niskiej wysokości ze stosunkowo niewielkimi rozmiarami ukraińskich dronów stanowi ogromny problem dla rosyjskiej obrony powietrznej. Rosja zdaje sobie sprawę z problemu, co potwierdza raport profesor Siergieja Makarenki z Petersburskiego Uniwersytetu Elektrotechnicznego. Na 193 stronach Makarenko określa rosyjską obronę powietrzną jako bezużyteczną wobec ukraińskich dronów. Robi to bardzo grzecznie, podając przykład rosyjskiego systemu The Onion Router jako dowód. Makarenko napisał, że eksperymentalny ostrzał małych celów systemem The Onion Router wykazuje niską skuteczność ich niszczenia. Głównymi przyczynami tego są niedoskonałości systemu kontroli detonacji głowicy rakiety przeciwlotniczej, a także duże błędy w śledzeniu celu i naprowadzaniu rakiet przeciwlotniczych na małe bezzałogowce. To problem obecny we wszystkich rosyjskich systemach obrony powietrznej, który Ukraina mistrzowsko wykorzystuje. 24 listopada Ukraina wykorzystała tę słabość, niszcząc jeden z najtajniejszych rosyjskich samolotów oraz kilka innych. Rosja ukryła informację o utracie A-60 po nocnym ataku Ukrainy. Kijowski Post donosi, że władze regionalne w Taganrogu wydały oświadczenia, w których twierdziły, że pewne szkody zostały spowodowane przez szczątki dronów powstałe w wyniku skutecznych przechwyceń przez systemy obrony powietrznej.
Wspomniano również o tym, że te szczątki uderzyły w obiekty produkcyjne, choć nie podano, czym były te obiekty. Władze Taganrogu nie skomentowały ukraińskiego ataku na A-60 ani lotnisko, gdzie stał samolot. Rosja zaprzecza i odwraca uwagę. Dowodów na sukces Ukrainy jest tak wiele, że rosyjskie taktyki nie zadziałają poza Rosją. Media społecznościowe pełne są zdjęć, filmów i relacji świadków z Taganrogu, z których część to potwierdza. Ukraina zaatakowała rosyjski prototyp A-68. Na przykład zdjęcie opublikowane na platformie X pokazuje, jak wygląda rosyjski płatowiec, który płonie w wyniku ataku ukraińskich dronów. Według konta na platformie X to płatowiec A-60, a płomienie widoczne na zdjęciu są wyraźnie na tyle duże, że mogły spowodować poważne uszkodzenia samolotu. Kanał The Noel Reports na platformie X, o którym już wspominaliśmy, udostępnił wiele zdjęć i nagrań mieszkańców Taganrogu ukazujących pożary w oddali. Pożary wydają się pochodzić z zakładów naprawczych Berewa. Jeden z filmów wydaje się na początku niepozorny, aż nagle rozlega się dźwięk potężnej eksplozji, który przerywa osobie nagrywającej wideo, aby ujawnić, że Ukraina dokonała co najmniej jednego bezpośredniego, bardzo niszczącego trafienia. Dowody napływają również z konta Chersoń CATX, które udostępniło zdjęcia satelitarne pokazujące zniszczenia w zakładzie Berewa po atakach ukraińskich dronów i rakiet. Uszkodzenia rosyjskiego A-60 Ił-76, możliwie A-100 oraz zakładów lotniczych Berewa. W podpisie przy zdjęciach zakładu przed i po ataku czytamy o dzisiejszym ataku. Spójrz w lewy dolny róg zdjęcia. Zobaczysz A-60 zaatakowany przez Ukrainę. Po ataku samolot jest wyraźnie zniszczony. Ponad 40 lat rosyjskiej pracy poszło na marne w ciągu zaledwie kilku godzin. Konto Status 6X w końcu udostępniło te same zdjęcia satelitarne i fotografie wyróżniające charakterystyczny ogon A-60. Konto powiększa zdjęcie płonącego A-60, by pokazać ogon i zestawia je z jednym z nielicznych dostępnych zdjęć A-60. Chcę udowodnić, że Ukraina i tajny odrzutowiec to to samo. Rosja nie może zaprzeczyć tym dowodom. Eksperymentalny odrzutowiec Putina już nie istnieje. Ten odrzutowiec to nie jedyny ważny cel, który zaatakowała Ukraina. Wspomnieliśmy na początku filmu, że Ukraina uderzyła także w rafinerię ropy naftowej. Ukraina zaatakowała także Noworosyjsk, który, jak zauważa TWSD, jest miastem portowym, będącym celem Ukrainy już kilkukrotnie w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Port tego miasta obsługuje ok. 2 miliony baryłek ropy, dziennie odpowiadając za 5% światowych morskich dostaw ropy, gdy działa na pełnej wydajności. Wygląda na to, że Ukraina zaatakowała port, a rosyjska obrona przeciwlotnicza tak zawiodła, że Rosja sama siebie trafiła.
Nagranie udostępnione na platformie X przez Status 6 ukazuje, jak ukraiński dron uderza w blok mieszkalny. Najwyraźniej został zepchnięty z kursu przez rosyjskie systemy walki elektronicznej. TWZ przedstawia inną wersję wydarzeń widocznych na nagraniu, twierdząc, że pokazuje ono rosyjski pocisk obrony przeciwlotniczej uderzający w budynek po nieudanej próbie zestrzelenia nadlatującego drona. Nie wiadomo, która wersja jest prawdziwa, ale samo nagranie dowodzi, że Ukraina miała Noworosyjsk na celowniku. W każdą inną noc atak na Noworosyjsk mógłby trafić na pierwsze strony gazet. Podobnie jak inne ukraińskie drony, które wylądowały w regionie Krasnodar Kraj w Rosji. Nie 24 listopada. Zniszczenie rosyjskiego A-60 słusznie skupiło uwagę mediów. Rosyjska obrona przeciwlotnicza nie powstrzymuje ukraińskich dronów i rakiet, ujawniając słabość Rosji, której nie naprawiono. Już wcześniej wspominaliśmy o słabości tych systemów w wykrywaniu i namierzaniu małych, nisko lecących dronów podczas podejścia do celów. Jednak problemy rosyjskiej obrony przeciwlotniczej sięgają znacznie głębiej. 5 września Royal United Services Institute poinformował, że Rosji grozi wyczerpanie rakiet przeciwlotniczych do zwalczania dronów w ciągu kilku miesięcy. Royal United Services Institute, cytowane przez The Sun, twierdzi, że Ukraina ma obecnie szansę na atakowanie ważnych rosyjskich celów, np. lotnisk. Dr Jack Watling z Royal United Services Institute powiedział The Sun, że według obecnych trendów Rosji rakiety skończą się prawie do lutego. O rosyjskich rakietach obrony powietrznej dodał, że Rosji już wcześniej to się przydarzyło i zazwyczaj uzupełnia swoje zapasy rakiet po ich wyczerpaniu. Jednak okres między lutym a momentem, kiedy nastąpi to uzupełnienie, daje Ukrainie okno możliwości, dzięki któremu będzie mogła wykorzystać niedobory i słabości Rosji, aby uderzyć w rosnącą liczbę celów i wywrzeć presję na rosyjski przemysł. Być może atak na A-60 pokazuje, że ten niedobór rakiet wpływa na Rosję wcześniej, niż przewidywał Watling. Rosja może być teraz w takim momencie, że musi wybierać i selekcjonować potencjalne cele, których będzie bronić na własnym terytorium. A Taganrog najwyraźniej się nie załapał. Putin zapewne żałuje tej decyzji, bo jego tajny odrzutowiec i laser zostały zniszczone. Defense Express również informował o niedoborach rosyjskich środków obrony powietrznej w artykule z 23 listopada, gdzie stwierdzono, że ten niedobór pozostawił krajowe obiekty jądrowe bez ochrony. Plusem dla Rosji jest to, że Ukraina raczej nie zaatakuje tego typu obiektów, ponieważ nie chce być odpowiedzialna za katastrofę nuklearną. Jednakże portal zauważa również, że grupa partyzancka Artesz działająca na terenie Rosji sprawdziła jeden z obiektów jądrowych i odkryła, że nie ma tam żadnych jednostek obrony powietrznej, które by go chroniły. Według portalu strategiczny obiekt jądrowy i miasto są praktycznie bezbronne. Następnie portal porusza kluczową kwestię. Brak obrony powietrznej w strategicznym obiekcie świadczy o poważnych stratach i niedoborach rosyjskiej obrony powietrznej.
Jeśli tak istotny obiekt nie miał obrony powietrznej, ile innych w Rosji ma podobny problem? Ukraina mogła odsłonić odpowiedź, atakując rosyjski A-60. Putin ma nadzieję, że Ukraina nie ma więcej informacji wywiadowczych prowadzących do innych niepilnowanych obiektów w Rosji. Wspomnieliśmy, że Rosji mogą wkrótce skończyć się rakiety obrony powietrznej. To nie jest jedyny niedobór, z którym Putin musi się zmierzyć, ponieważ jest jeszcze jeden, który będzie miał jeszcze bardziej bezpośredni wpływ na sukces Rosji na Ukrainie. To nie tylko rakiety i czołgi. Rosji kończy się artyleria, bo Ukraina ją niszczy. Obejrzyj nasz film i zasubskrybuj The Military Show, by śledzić najnowsze relacje z ukraińskich ataków dalekiego zasięgu. Dziękujemy za oglądanie.